Do owoców rzekł ananas. Zebrałem was wszystkie naraz, by rozmowy przeprowadzić i ogólnie coś uradzić. Otóż smak mając w uwadze, konsultację przeprowadzę, które z nas powinno być tym, co nie pozwala tyć. Gruszka pierwsza rzekła słowo. Ja od zawsze by być gotową jestem, oby diety trzymać, smukłą linię wyciosywać. Jabłko na to z oburzeniem. Przecież o mnie jest marzenie, aby pierwsze zjeść ze smakiem, słodkie, kwaśne, jakie takie. Śliwka krzyczy, niemożliwe. Jakże w diecie żyć bez śliwek? Zjadać śliwki to marzenie, kiedy w myśli wam trawienie. Taka w chłodni awantura, miąższ jest lepszy, czy też skóra? I czy na smuklejszą talię jeść poziomki czy bakalie? Przysłuchuje się ananas, bowiem on zaczął ambaras. I ucisza wszystkie głosy, ucierając długie nosy. Dość. I odbieram wam mowę. Owoce są wszystkie zdrowe.